W życiu każdego człowieka przychodzi takie pytanie, taka refleksja, gdzie zastanawiasz się już nad swoim życiem, zastanawiasz się już nad wieloma czynnikami, co będzie, jak przeżyłeś to życie. Dochodzisz do momentu i widzisz to. Witam wszystkich bardzo serdecznie, siemaneczko, tak zaspamowaliście mnie. Pytań łącznie odnośnie Lodowego Wilka było tak dużo, że XD. W każdym bądź razie postanowiłem nagrać w końcu dla was film. Nie nagrywam ich za często, przynajmniej ostatnio, ale trzeba, jak jest, tak trzeba, więc nagrywamy. Więc zapraszam do oglądania.
Aby mieć możliwość
Posiadania tego wilka, o którym będę mówił w materiale, należy pobrać najnowszą aktualizację do New Balance'u, którą znajdziecie na Discordzie bądź na Facebooku. Linki jak zawsze w opisie. Zapraszam. Na starcie bardzo ważna informacja. Wilk nie jest związany z żadną gildią, więc może go posiadać każdy. Lecz gdy grasz jako łowca demonów, możesz go rozwinąć do demonicznego wilka, gdzie choćby profitem posiadania takiego zwierzaka jest fakt, iż nie umiera na bossach. Pierwszym krokiem jest przyłączenie się do myśliwych. Aby to zrobić, musisz przynieść 3 skóry cieniostwora, bądź zostać czeladnikiem u Bospera. Przy okazji pokażę wam kilka miejsc, gdzie można zdobyć te skóry bez nauki umiejętności. Będąc już członkiem tej grupy, zagadujemy z myśliwym Nixem, który opowie nam o swoim chorym przyjacielu Wilku. Oczywiście oferujemy mu pomoc w zdobyciu lekarstwa. W tym celu udajemy się do Sagity, gdzie jak pewnie domyślacie się, po znalezieniu odpowiednich składników podaruje nam ona lek. Samego zadania radziłbym nie przeciągać w czasie, gdyż jest możliwość, że psiak po prostu zdechnie. Po przekazaniu fiolki musimy poczekać jeden dzień. Dla prawdziwych Egitów jeszcze tylko powtórzę, że jeden dzień miałem na myśli ten z gry. W pewnym momencie, gdy widzimy, że psiak jest już zdrowy, zagadujemy do Nixa w ramach wdzięczności poza nagrodą, opowiada nam o znajomym myśliwym, który jest w posiadaniu lodowego szczenia. Niestety dawno nie miał z nim kontaktu, więc prosi, byśmy przekazali mu wiadomość. Wspomina on też, że więcej informacji na jego temat może mieć Bosper, z którym utrzymywał stosunki handlowe i od niego powinniśmy zacząć poszukiwania.
Sam Bosper nie ma już dużego problemu, by powiedzieć nam, gdzie widział się z nim ostatnio, lecz zaznacza, iż owy myśliwy był bardzo zdenerwowany, ponieważ myślał, że jest śledzony. Przekazał nam informację, że chciał iść na polowanie na dziki przy wschodniej bramie, więc i tam się udajemy. Niedaleko plaży koło ruin wieży spotykamy grupę bandytów, którzy zabili już myśliwego. A sam wilk jest jeszcze na miejscu. Próbując nakarmić psiaka, nasz bohater zauważa, że zwierzę nas się nie boi, ale niestety nie chce z nami iść, więc udajemy się do Nixa. Po przekazaniu wiadomości myśliwy jest bardzo smutny z powodu morderstwa znajomego i przekazuje nam gwizdek coś w rodzaju runy. Twierdzi, że wilcze szczenie zechce z nami pójść tylko wtedy, gdy udamy się na miejsce, gdzie pierwszy raz je spotkaliśmy i użyjemy danego przedmiotu. Powinniśmy wtedy dostać wpis w dzienniku. I tak jak na wstępie wspomniałem, że wilk jest niezależny. Można go zdobyć na każdej klasie postaci, nie można go przywołać, gdy mamy innego peta. Czyli to odpada Uma, odpada tutaj Demon Hubaxis czy Krajat. Sam wilk leveluje, zdobywa poziomy razem z nami, nie zdobywa expa z zadań, tylko z doświadczenia z potworów i dostaje jego jakąś część. Można go też nakarmić 20 kawałkami mięsa, gdzie też powbijamy jego statystyki. Oczywiście robimy to jednorazowo, przekazujemy 20 kawałków. Samego wilka, tak jak wspomniałem wcześniej, można też ulepszyć poprzez gildię i zaraz wam powiem jak. Będąc łowcą demonów w trzecim rozdziale, po zadaniu zabójcy Lotara znajdziemy notatkę, w której będzie opisane, jak ulepszyć wilka poprzez serca demonów. Wystarczy mieć je tylko 10 i karmimy wilka. Tak jak wspomniałem wcześniej, psiak nie umiera na bossach po ulepszeniu, skaluje się tylko z własnym poziomem, nie jest zależny od statystyk bohatera. Przynajmniej na aktualizacji, której omawiam, bo później może się coś zmienić. Cóż, to na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Jeżeli nie chcesz dostać w łebę, to zostaw łapkę, czy tam lajka, czy tam jak to wolisz tam nazywać. Zasięg może przyda się ludziom. Zasięg Wi-Fi trzeba zawsze łapać. Ja was pozdrawiam i widzimy się w następnym poradniku.